Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się CatGirl i oto pierwszy z odcinków yy, yy, Minecraftowych. Minecraftowe projekty CatGirl. W pierwszym odcinku pokażę Wam mój wspaniały dom. Ogólnie w tej serii będę pokazywała, jakie yy, wspaniałe budowle zbudowałam przez ten czas. Robię też oczywiście na bieżąco, więc do następnych odcinków proszę o cierpliwość, ponieważ może chwilę potrwać, zanim coś zrobię, nagram lub ogólnie. Zapraszam. Dobrze. W tym odcinku chcę Wam pokazać mój dom. Tak wygląda mój dom. Ten wielki, duży, biały budynek. Cóż, zapraszam za mną. Pamiętajcie, że każdy odcinek to jedna budowla. Wchodzimy do domku. Tutaj mam taki mały tarasik. Wchodzimy. Tutaj, tu jest korytarz. Po prawej mamy mój salon. Oczywiście salon połączony z jadalnią, kuchnią. Oczywiście cały ten dom i w ogóle wszystko sama zaprojektowałam i wymyśliłam. Nie ściągałam od nikogo, po prostu jakoś... Jakoś tak wyszło, że zrobiłam. Tutaj są oceloty i królik. Bawią się tu. Mogą przeskakiwać z miejsca na miejsce. Tylko oczywiście... O, tu jest stokrotka. <laughs> Szczerze powiem, że tak naprawdę to one sobie tu wchodzą, przechodzą tu. Bardziej wchodzą pod meble niż na meble, ale jakoś trudno. Ej, stokrotka, pójdź. Ja próbuję otworzyć drzwi. Okej. Dobra. Tutaj jest biblioteka. Można tu pisać i czytać książki. Jest też dekoracja z lampek, o której opowiem wam w innym odcinku. Szczerze przyznam, że cóż, do pisania książek jeszcze nie doszłam. Tu wchodzimy schodami na górę. Tu jest korytarz, a tu łazienka. I szczerze przyznam wam, że to jest mój pierwszy odcinek, więc trochę się stresuję, ale myślę, że będzie dobrze. Tutaj jest toaleta, umywalka z przepięknym lustrem, skrzynka nawet nie wiem po co, a tutaj jest Przepiękny prysznic, który wcale nie leje się z góry. Oczywiście taki udawany prysznic, bo innego nie mogłam zrobić. Co poradzić? Dobrze. Zobaczmy tu. To jest moja sypialnia. Powiem, że w mojej sypialni mam mnóstwo zwierząt. Papugi, psy, koty. Cóż, ja ogólnie tu śpię, ale e, wstrzymałam się, żeby mi papugi nie usiadły na ramieniach. Bo potem nie wiadomo kiedy zejdą, pewnie w trakcie jakiejś budowy. No i mogą się po prostu zgubić. Chociaż nie wiem, czy to możliwe. No i ostatni z pokoju, ale nie ostatnia rzecz. Tutaj jest sala sportów. Drabinki, płotki, trampolina, konstrukcje. Można siedząc strzelać z łuku. No i maty do jogi z takim, e, nie wiem jak to powiedzieć, ale z czymś takim do ćwiczenia. Teraz pokażę wam coś fajnego. Tutaj jest taka drabinka. Tadam! Tu jest kawałek białego, żeby ładnie wyglądało i piękny tarasik. O, i szczerze mówiąc, powiem, że ja wszystko robię na kreatywie, więc latam jak najczęściej. Tylko czasami chodzę, jak to konieczne. Można podziwiać widoki. Pewnie się zastanawiacie, co to za konstrukcja tam w tle. Powiem, że opowiem o tym w kolejnych <laughs> odcinkach. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli oglądać. Proszę, tutaj są przepiękne leżaki. Nie wiem nawet czemu tylko dwa, no ale raczej wystarczą. I tu najlepsza część. Basen. Ze skocznią i zjeżdżalnią. Zjeżdżalnia wodna działa tak. Uwaga. Działa tak. Jak się chodzi, tylko działa. I można po prostu po niej zjechać, nic nie dotykając. Jak się lata, od razu wam mówię, nie uda się. Tutaj jest skocznia. Jest zrobiona ze szlamu. Kawałek szlamu jest tu. I na tym kawałku szlamu się zawsze staje. Podchodzi i puszcza latanie. I bam. Wspaniałe! Uwielbiam to. A w ogóle to pewnie się zastanawiacie, co to za dźwięki. Szczerze, to moje zwierzęta. No dobrze. Teraz chciałabym wam pokazać mój ogród. Tutaj mam kwiaty, ule dla pszczół. Akurat jedna tu chyba gdzieś utknęła ostatnio. Tak, tu są krzaczki i w ogóle. O nie, znowu nie może trafić do ula. Przepraszam, ale wcześniej też tak było. Szczerze, to reszta pszczół poleciała dalej w góry. Tutaj jest przepiękny taras. Osłonięty. Najlepiej wygląda, jak pada deszcz.
A tu? Cóż, tu jest taka bardzo fajna altanka. Można tu odpocząć. Oczywiście można zapalić ognisko, a potem trzeba je zgasić wodą, ale szybko przyłożyć gąbę, gąbkę. Więc większa operacja. A ogólnie, o, tym można zapalić, a tym zgasić. Zobaczmy. Tutaj. No oczywiście nie pokażę tego teraz, ale można ogólnie zakryć sobie to krzaczkami i odpocząć. A potem się je niszczy, wkłada z powrotem i jest dobrze. Dobrze, tutaj mamy przepiękny stawik z rybkami. Były żaby, to znaczy kijanki, które zmieniły się w żaby i skoczyły daleko. Tyle powiem. Tutaj jest piękna dekoracja z kamieni. Tu mam ogródek z warzywami. Szczerze, no z warzywami i owocami, ale szczerze arbuzy i dynie powinny rosnąć trochę inaczej, no ale to jedyne warunki jak na razie. Dobrze, a tu zagroda ze zwierzątkami. Było ich więcej, ale cóż, pouciekały. <laughs> Zrobiłam dach i wcześniej była to, żeby tutaj jakby nie padał deszcz. Wcześniej była to tylko taka mała zagródka. A tu był taki różowy namiot. I wtedy tak mieszkałam. I w tym czasie budował się dom. Jak się zbudował, zniknął namiot. Zagroda została i się powiększyła. I pojawił się ogród. Trochę mi to czasu zajęło, nie pamiętam ile, ale to był mój pierwszy projekt tak naprawdę. No dobrze, w tym odcinku Minecraftowych projektów CatGirl obejrzeliście mój dom. Dobrze, więc zapraszam na kolejny odcinek, a w kolejnym odcinku opowiem o domu adopcji dla zwierząt. Są tam wspaniałe zwierzęta. Można zaadoptować je stamtąd. Dobrze. Dzięki. Pa! Mam nadzieję, że Wam się podobało.